Jesteśmy na półmetku.
Ile mamy kilometrów?
Sprawdzam. 32,4 km. 32, czyli wyjdzie nam 64 km, czyli Commodore 64. Koniec, ostatnie 2 km jeszcze nieskończone ścieżki rowerowej, bo tam widać robią nowy dworzec kolejowy w Choszcznie i muszą skończyć tam panowie całą tą rozbudowę chyba tej infrastruktury kolejowej i dopiero dokleją ścieżkę rowerową na końcu, że będzie się tu już pod mostem kolejowym przyjeżdżało i do centrum. A my kupujemy sobie teraz po lodzie i wracamy.
8. Ale chyba się tu nie kąpią, nie? Bo jest takie brudne.
Błękitna Laguna. Najgorsze jest, co nas dzisiaj spotkało, to to. To jest najgorszy widok na razie jak dotychczas dzisiaj.
Chłopaki robią kiszonkę. A co zaatakowało te drzewa? Chyba wymieniają noże w Kronę Big X. Patrz. Te drzewo. One tak zaatakowały te drzewo. Pajęczaki. Jest miliardy tu. Tak zaatakowały te drzewo, że ono chyba uschło. Nie, one zjadły wszystkie liście. Jadę to, bo może to jakieś pająki, wirusy mnie zaatakują.
Piękna trasa. I teraz ostatni, najgorszy odcinek trasy, czyli trasa śmierci kilkaset metrów. Nie można było już skończyć tej trasy do końca, tylko teraz wjeżdżamy na drogę i standardowo zaraz będą jechać tiry z drzewem. Przecież tu jest torowisko po prawej stronie. Zabrakło pieniędzy. A najgorsze jest to, że tu są te bariery ochronne z lin. Jak będzie jechał z drzewem, jeden drugiego wyprzedzał, to rowerzysta nie ma gdzie uciec. Zostaje zmiażdżony.
Prośba do włodarzy tego miasta, żebyście skończyli te kilkaset metrów, zanim ktoś zginie na rowerze. Chociaż te bariery energochłonne usuńcie, bo nad rowerem nie ma gdzie uciec do rowu. Tam torowisko jest, przecież można skończyć. Dziękuję.